Siemano, kolejny krótki gameplay. I tak, na początku kilka wyjaśnień. To jest gra Need For Speed Most Wanted. Działa na starszych komputerach, warto w nią zagrać. Podoba mi się w niej przede wszystkim fabuła, ma sens. Rzadko tak jest w grach takich właśnie wyścigowych. No i dobra, w takim wypadku tak. Może zrobię z tej gry całego gameplaya, czyli jak awansować z 15 na pierwsze miejsce na czarnej liście. Może to zrobię, zobaczę, jak będę miał inne rzeczy do roboty. Teraz zwykły, pojedynczy, prosty wyścig na moim poziomie. Weźmiemy sprinta, żeby nie trwał on zbyt długo. Ten może być. Policję wyłączymy, medium, dobra. Ten samochód jest to taki z dawnego kompa mój, którego sobie sam właśnie w ten sposób stworzyłem. Coś tu mi się z FPS-ami dzieje na tym programie, zobaczymy, jak będzie jakość w filmiku. Więc tak, gra podstawowo naprawdę prezentuje się bardzo dobrze. Nie jest jakaś super nowa. Aha, i trochę nie grałem w tą grę. No dlatego musicie po prostu być dla mnie wyrozumiali, że mój poziom gry nie będzie jakiś ogromny. Dlatego wiecie. Ja jestem po przerwie, poziom jest medium, więc może to nie wyglądać na lepiej. Ale mam nadzieję, że jakoś się prezentuje. Dalej. Proszę was o subskrypcję. I proszę, abyście napisali do mnie na PW, ten kto obejrzy mój filmik, jaka jest u niego na komputerze jakość, jak ten filmik u niego wygląda. Czy po prostu fajnie, czy jakoś słabo, bo ja potrzebuję takich wskazówek. Wiem, że nie mam zbyt wiele wyświetleń, ale na pewno ogląda mnie ktoś, kto ma kanał na YouTubie, to proszę go o poświęcenie dla mnie 2-3 minut, wysłanie do mnie krótkiej wiadomości, która byłaby mi bardzo pomocna. I tak, jeżeli chcecie, bym zrobił jakiegoś gameplaya, to możecie podać mi nazwę gry. Ja po prostu ją sobie załatwię i będę robił gameplaye długie albo krótkie, w zależności od tego, czy grę jestem w stanie przejść. Jak wam tłumaczyłem wcześniej, nie grałem w takie nowe gry nigdy, typu właśnie Deus Ex Human Evolution, dlatego nie umiem ich przechodzić nawet. Dlatego jak chcecie jakąś grę, to proszę, żeby była ona... Znaczy nie, może być nowa, ja po prostu ją wypróbuję. Udało mi się wygrać wyścig, jestem zadowolony, jest to krótki gameplay, dlatego skończę go za chwilę. I dlatego jeszcze tylko kilka słów. Proszę o subskrypcję, o jakiś dobry programik.
O to, żebyście klikali fajne, bo to też pomaga. O komentarze, o to, żebyście pisali do mnie, co jest ok, co jest źle i o to, żeby ktoś do mnie napisał właśnie, jak wyglądają filmiki, jaka jest tam jakość na nich i czy to ujdzie w tłoku, czy no muszę trochę polepszyć tą jakość. Dziękuję.